No nie staram się jakoś bardzo patrzeć jak daleko w przyszłość. Staram się po prostu skupiać na tym, co jest teraz i ciężko pracować i myślę, że to przynosi efekty i jeśli dalej tak będzie, no to zobaczymy. Nie miałem dotychczas dużo trenerów w piłce seniorskiej, ale oczywiście od trenera Szymona Grabowskiego jak najbardziej można się bardzo dużo nauczyć. No i myślę, że jest odpowiednią osobą na tym miejscu. Myślę, że w kontekście drużyny to jak najbardziej awans do pierwszej ligi i to jest taki główny cel. A jeśli chodzi indywidualnie, no to myślę, że jak najwięcej grać i jeśli zdrowie dopisze, jeśli będą te minuty, no to myślę, że będzie dobrze. Kiedyś oglądałem Cristiano Ronaldo i myślę, że to jest właśnie przykład ciężkiej pracy i tego, że właśnie pracą można dokonać wszystkiego. Ale aktualnie jakby nie patrzę tak jakoś na piłkarzy, staram się po prostu od każdego po trochu coś brać.